Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym daily vlogu. Bardzo brakuje mi tego formatu, nie będę ukrywać, ale robię sobie taki mały detoks przed vlogmasem, żeby po prostu się nie wypalić z nagrywania vlogów. Co prawda teraz w okresie weekendowym będziemy mieli dwa vlogi pod rząd, ponieważ dzisiaj w piątek nagrywam vloga i on był kompletnie nieplanowany i kompletnie spontaniczny. Pomysł na jego nagranie padł dopiero wczoraj wieczorem podczas rozmowy z Martyną, ponieważ opowiadałam Martynie o pewnym wyjściu, na które dzisiaj wieczorem idę i stwierdziła ona, że też to się fajnie nadaje na vloga. I dzięki właśnie Martynie macie dzisiaj film, bo planowałam zupełnie inny materiał, ale myślę, że takie małe zachęcenie przed vlogmasem to będzie coś fajnego, tym bardziej, że dzisiaj powinno się troszeczkę dziać. Wczoraj spędziłam pół dnia na przygotowaniach do vlogmasu i niestety nie ze wszystkiego jestem zadowolona. Intro nie wyszło mi tak jak chcę, ale mam już pomysł, jak je nagrać i po prostu zrobię to w obrębie soboty, niedzieli, poniedziałku, tak żeby we wtorek wszystko mieć już zmontowane i gotowe, więc troszeczkę pracy mi jeszcze czeka. A ja dzisiaj wstałam o godzinie siódmej, ponieważ mam bardzo dużo roboty. Przez to, że właśnie ten tydzień jest taki typowo przygotujący mnie do vlogmasu, mam bardzo dużo rzeczy i firmowych, i internetowych do ogarniania, przez co też była lekka przerwa w filmach, ale spokojnie podczas vlogmasu wszystko Wam to nadrobię. I dlatego wstałam dzisiaj o godzinie siódmej, bo mam jeszcze sporo pracy komputerowej, a muszę jeszcze nagrać dzisiaj film. Jadę na paznokcie, ponieważ jutro idę na imprezę i dodatkowo jeszcze wieczorem jestem umówiona z koleżanką na spotkanie podróżnicze, więc plan na dzisiaj jest naprawdę ambitny. Dlatego myślę, że nie ma co przedłużać. Jestem bardzo zadowolona, że udało mi się nagrać ten story time. Niestety nie zdążę zgrać plików na komputer, ponieważ za kwadrans muszę wychodzić z domu. Tak jak Wam wspomniałam, idę, a dokładnie jadę do Rumi na zrobienie paznokci hybrydowych. Chciałabym jutro do sukienki mieć ładne paznokcie. Co prawda jest to moja druga próba, ponieważ umówiłam się w środę w Rezie, ale wizyta nie doszła do skutków. Nie chcę już nawet tego komentować. To już jest któryś raz z rzędu, gdzie niestety pewna aplikacja mnie zawodzi, ale przestanę z nich korzystać, bo to nie ma sensu. Ale jeżeli właśnie chodzi o dzisiejszą wizytę, jest to miejsce już sprawdzone, które poleciła mi Ala, więc bardzo się cieszę, że, że po prostu jadę sobie zrobić paznokcie, bo jak wiecie, miałam bardzo dużą przerwę od hybryd, musiałam wzmocnić swoje pazurki, ale teraz już są naprawdę fajne. Nie patrzcie proszę na kształt, bo są one połamane i już ja ich nie piłowałam w tej chwili, bo ja mam astygmatyzm i nie potrafię sobie równo wypiłować paznokci, więc zostawiłam je takie, jakie są i poczekam, jak pani w salonie mi je ładnie wypiłuje. Nie będę ich przedłużać, zrobię sobie takie Nie to długie, ni to krótkie, takie coś pomiędzy. Mam swoją wizję artystyczną i będę miała czerwone paznokcie, ponieważ będę zakładać fajną czerwoną sukienkę jutro. Tak mi jakoś naszło i stwierdziłam, że dlaczego nie. Skoro idę sobie na imprezę, która zapowiada się naprawdę fajnie i miło spędzę wieczór, to mogę sobie pozwolić na jakieś fajne pazurki. I oczywiście przy okazji będą fajne paznokcie na Vlogmas. Co prawda w połowie Vlogmasu pewnie będę musiała je zmienić, bo tak długo nie wytrzymają, ale to też będzie fajne do tego, żeby po prostu zrobić inny zupełnie makijaż tuż na święta. Teraz mam pomysł na to, jak chcę, żeby teraz mój manikir wyglądał. Czy ja powiedziałam makijaż? Dobra, wiecie, o co mi chodzi, manikir. I teraz już mam pomysł, jak chcę, żeby ten manikir wyglądał. Natomiast jeżeli chodzi o ten przed świętami, to myślę, że jeszcze będę szukać inspiracji. Więc jeżeli zobaczycie coś fajnego na Instagramie, to możecie mi w D M-ach właśnie na Insta podsyłać. Bardzo chętnie, bo ja sobie często inspiracje paznokciowe zapisuję i potem jak nie mam pomysłu, co mogę zrobić, to chętnie po nie sięgam. Dojechałam już do Rumi, mam jeszcze około pięć minut do mojego terminu paznokci, więc pomyślałam, że się do Was odezwę i przejdę się na taki mini spacer. Słuchajcie, jestem bardzo pozytywnie zaskoczona pogodą, bo wreszcie mamy piękny dzień, bo tak jak Wam mówiłam, tygodniu naprawdę kiepskiej pogody, więc niesamowicie mnie to cieszy. Jeszcze wczoraj wieczorem otrzymałam ostrzeżenie na telefon właśnie z tego systemu takiego państwowego, na pewno wiecie, o co mi chodzi, że mają być u nas wichury. Natomiast rano przyszło mi ostrzeżenie o śnieżycy. Fakt, jest troszeczkę mroźnie, ale w sumie jest nawet cieplej niż w kilka ostatnich dni, więc naprawdę się cieszę z tej pogody. Co prawda jest lekki wiatr, bo jak widzicie mieźwi mi włosy, ale mimo wszystko jestem bardzo zadowolona i cieszę się, że dzisiaj właśnie pogoda dopisuje, bo mam, tak jak Wam mówiłam, troszkę planów, a kiedy by lało, wiało, to by było ciężko je najzwyczajniej w świecie zrealizować. I trochę daleko sobie wysunęłam kijek do kamery i tutaj jest dość wąski chodnik, <laughs> więc mam trochę problem, żeby nie zahaczać kijkiem o płot. Wyszłam już z salonu kosmetycznego i muszę przyznać, że paznokcie wyszły nawet fajnie. Jestem zadowolona, tylko niestety była jedna taka niefajna sytuacja, ponieważ słuchajcie, na jednym kciuku miałam bardzo, ale to bardzo zarośniętą skórkę, aż tak lekko wrośniętą. I niestety pani musiała to wyciąć, a w efekcie poszła krew i mam taki, no, bardzo brzydki paznokieć. Dobrze, że do jutra zdąży się to po prostu już zagoić. Ja to ładnie umyję i nie powinno być widać śladu, ale był problem, bo słuchajcie, nawet nie chciała mi przestać lecieć krew. Już dawno nie miałam aż tak złej sytuacji ze skórkami. I doszłyśmy właśnie tutaj z panią manikurzystką do wniosku, że nawet jak robię sobie przerwę w hybrydach, to muszę przychodzić po prostu na manikir i odsunięcie skórek.
Bo u mnie to jest dość duży problem, one bardzo szybko rosną i bardzo szybko mi zarastają paznokieć i później jest problem, żeby najzwyczajniej w świecie je odsunąć czy je wyciąć, bo potem wszystko niestety krwawi i się kaleczy. Mam takie typowo świąteczne paznokcie, ale pokażę Wam je, jak wrócę do domu. Teraz idę tutaj dość wolno, bo chodnik jest taki trochę średni, ale jeżeli chodzi o autobusy, to niestety mam teraz trochę taką brzydką lukę, bo nie zdążyłam na piętnastą jedenaście, bo z salonu wyszłam piętnasta dwadzieścia, a następną mam piętnasta pięćdziesiąt, więc powolutku idę sobie do dworca i nie wiem, czy zaczekam na innym przystanku, czy pierwszy spotkam aptekę, zobaczę, bo muszę jeszcze receptę mojej mamy w aptece zrealizować, więc nie wiem, czy zrobię to tutaj w Rumi, czy już w Redzie. Zobaczymy po prostu, jak to się zorganizuje. Wiem, że powinnam mieć chyba niedługo dziewiątkę, ale nie wiem, czy uda mi się dojść do dworca, żeby na nią zdążyć, ale po prostu robię sobie spacer. Pogoda jest naprawdę fajna. Tutaj w salonie pani powiedziała mi, że klientki się skarżyły, że było mroźno. A zobaczcie, ja mam płaszcz, co prawda zimowy, ale mam go odpięty, bo jest naprawdę ciepło i przyjemnie, więc bardzo się cieszę i wykorzystuję tą pogodę, ale zobaczcie, jest pół do czwartej, a już się powoli robi ciemno. Robi się troszeczkę taka szarówka, ale najgorsze jest to, że będę miała niecałe dwie godziny, żeby zjeść obiad, zmontować film i go wrzucić. Totalnie nie wiem, czy się wyrobię, czy po prostu film będzie o godzinie dwudziestej. Zobaczymy, bo już jestem umówiona z koleżanką, więc też nie mogę się spóźnić, ani nie mogę przełożyć swojego wyjścia. Dobra, ja uciekam, bo teraz idę tak bardzo wolno i też nie chcę, żeby mi wszystkie autobusy pouciekały. Odezwę się do Was pewnie z domu, bo dzisiaj mam świetny obiadek i chcę Wam go pokazać. Jestem już w domu, niestety, tak jak Wam mówiłam, mam opóźnienie przez to, że nie zdążyłam na wcześniejszy autobus, bo jak pamiętacie, spóźniłam się dziesięć minut, mam od ponad dwadzieścia pięć minut opóźnienia, przez co bardzo mi się skrócił cały czas w domu. Mam nadzieję, że zdążę przerzucić pliki i zmontować film, ale to też nie jest takie pewne. Teraz na szybko Wam pokażę obiad, bo bardzo mi na tym zależało. Mam dzisiaj coś fajnego i uciekam zaraz po obiedzie montować. I całe szczęście, że mogę się teraz odzywać z Wami w drodze, bo po prostu później powiem Wam, gdzie idę i co będę robić fajnego. A jeżeli chodzi o obiad, to o, tutaj świetnie to widać. Słuchajcie, to jest, e, to są warzywka na parze, e, na patelni, bez tłuszczu. E, to jest mieszanka, e, jeżeli kojarzę, chyba Horteksu, tak, Horteksu i to jest mieszanka węgierska, moja ulubiona, a tutaj są placuszki i to jest coś jak placki ziemniaczane, ale można kupić w Auchan takie placuszki góralskie z cebulką. I to jest właśnie moja porcja. No, widzę, że mam troszeczkę za mało warzywek, to sobie jeszcze dołożę. Dwa placuszki w zupełności mi wystarczą, tak samo jak właśnie mała porcja warzywek. Wszystko jest odgrzewane bez tłuszczu, wiecie, na suchej patelni, bo i te placuszki nie wymagają tłuszczu, ani jak wiadomo te warzywa głęboko mrożone też nie wymagają tłuszczu.
Więc myślę, że jest to w miarę zdrowy obiad. I oczywiście dużo lepiej byłoby zrobić samemu placki ziemniaczane, ale niestety ciężko jest dostać dobre ziemniaki, a dzisiaj też wszyscy byli bardzo zabiegani, więc lubimy mieć takie po prostu gotowe, w miarę zdrowe rzeczy w lodówce, że w dni, kiedy, tak jak dzisiaj, wszyscy są gdzieś w rozbiegach, w rozjazdach, można sobie zrobić szybko i łatwo ciepły obiad. Jestem przy kompie i przed chwilką zmontowałam dla Was film, teraz się renderuje, ale niestety nie zdąży się wyrenderować przed moim wyjściem, ponieważ teraz jest dokładnie siedemnasta trzydzieści dwa i ja za osiem minut muszę wychodzić, a film będzie się renderował jeszcze z dwadzieścia, więc wrzucę Wam go dzisiaj dużo później, jak już wrócę do domu. Mam nadzieję, że nie będę jakoś bardzo późno, ponieważ wychodzę i wychodzę na bardzo fajne spotkanie. Jest to spotkanie podróżnicze w Fabryce Kultury w Redzie. Stwierdziłam, że odezwę się do Was właśnie tutaj jeszcze w domu. Oczywiście będę dla Was nagrywać jakieś przebitki. Nie wiem, czy po drodze będę miała warunki, żeby się do Was odezwać, bo idę w dość taką ciemną część Redy i tam raczej jest kiepsko z oświetleniem, a że nie mam jeszcze tej małej lampki L E D owej, którą mogę na tym selfie sticku przyczepić, to wolę szczerze mówiąc nie ryzykować. A też teraz sobie włączyłam na Facebooku wydarzenie, więc mogę Wam troszeczkę więcej opowiedzieć o moim wyjściu. Jest to wydarzenie, gdzie będzie opowiadać dwójka podróżników, czyli Alicja Kubiak i Jan Karuzela. I, i oni się razem mają strony i profile w sieci Dos Gringos i będą opowiadać o swojej podróży do e, Papui Zachodniej. I to jest tytuł dokładnie Papua Zachodnia, podróż śladami ostatnich dzikich plemion. Ja Wam podlinkuję tutaj stronę oczami Dos Gringos oraz Instagrama pod tym filmem. Mam nadzieję, że spotkanie będzie bardzo ciekawe. Ja bardzo lubię spotkania podróżnicze. Sobie chyba nawet Wam tego nie mówiłam, ale na studiach bardzo dużo czasu spędziłam na takich spotkaniach. Bardzo często się umówiliśmy ze znajomymi, jeździliśmy razem, czy to po Gdańskach, po Sopotach, różnego rodzaju wydarzenia. Dużo też takich wydarzeń było na uczelniach. Wiem, że raz pojechałam chyba nawet na Politechnikę, tak, na Politechnikę Gdańską na jedno spotkanie podróżnicze i bardzo dobrze je wspominam. A teraz, bo widzę, że tutaj Fabryka Kultury w Redzie zaczyna coraz częściej robić te spotkania podróżnicze, co mnie niesamowicie cieszy, bo Reda jest akurat tak fajnym miastem, że wszędzie w sumie dojdziecie w pół godziny najdalej, więc mam w miarę blisko i jeżeli będzie częściej właśnie takie wydarzenia, to będę bardzo chętnie na nie chodzić i też Wam je relacjonować, bo myślę, że warto.
Właśnie wróciłam do domu i nie będę ukrywać, że trochę zmarzłam, bo jak w ciągu dnia było przyjemnie, tak teraz jak wracałam około wpół do dziewiątej, to niestety zrobiło się już mroźnie. Całe szczęście, że nie spadł u nas śnieg na razie, bo widziałam na Instagramie, że są miejscowości, gdzie śnieg spadł, a uwierzcie mi, naprawdę cieszę się, że nie spadł u nas śnieg, bo niestety jazda wózkiem po małej warstwie śniegu to tak jakbyście jeździli po lodowisku, a jutro mam wyjście i muszę dojechać na nie sama, więc wolałabym nie mieć żadnych utrudnień, nie będę ukrywać. Tutaj mam gorącą herbatkę w moim kubeczku z kotkiem i mam herbatę pomarańczowo-goździkową, ale nie moją ulubioną z Witeksu, tylko akurat z Irvinga. Smak jest bardzo podobny, tylko tutaj w tej z Irvinga bardziej czuć goździki. Jest troszeczkę ostrzejsza, ale myślę, że jest idealna na rozgrzanie się. Jeżeli chodzi o spotkanie, to powiem Wam, że jestem naprawdę zachwycona. Było fantastyczne. Dowiedziałam się wielu, wielu ciekawych rzeczy. Tutaj głównie była mowa o trzech plemionach, takich bardzo zapomnianych, takich bardzo zacofanych, nie wiem, nawet nierozwiniętych, o może w ten sposób powiem. W plemionach, którym nawet w jedno plemię jeszcze w dwa tysiące dwunastym roku niestety miało sytuację jedzenia jeden drugiego, może powiem tak, żeby było przyjaźnie dla algorytmów YouTube'a, więc jak widzicie, są to naprawdę zapomniane rejony, tym bardziej, że do niektórych plemion ciężko dotrzeć. Ja Was zapraszam na stronę Dos Gringos, zarówno na Facebooku, jak i na Instagramie. Byłam naprawdę pod ogromnym wrażeniem tego spotkania i się dowiedziałam, słuchajcie, że jak na razie jest to seria spotkań i w grudniu będzie kolejne, więc na pewno, jeżeli tylko nie będę miała jakiegoś innego wyjścia, bo to jest akurat dzień po urodzinach mojej siostry i to będzie piątek, nie wiem, kiedy moja siostra zrobi urodziny, a jeżeli tylko będę mogła, to po prostu pójdziemy na Vlogmasie na kolejne spotkanie podróżnicze. Tylko niestety zaraz po prezentacji musiałam wyjść, bo okazało się, że zapomniałam, wracając do domu, zajść do apteki, mam je poleki, a niestety apteki u nas w Rodzie są do godziny dwudziestej, więc musiałam zdążyć. Ale udało mi się, szybko wyskoczyłam do apteki, po drodze wracając jeszcze spotkałam się z koleżanką, bo akurat na tym spotkaniu byłam z moją znajomą Anetą. To jest ogólnie bardzo ciekawa historia, bo słuchajcie, z Anetą odnowiłam kontakt chyba po piętnastu latach. Znałyśmy się, jak byłam taką wczesną nastolatką, w sumie jeszcze dzieckiem, aż do moich studiów, a potem właśnie nasz kontakt się urwał, ponieważ przestałam chodzić do Stowarzyszenia dla Osób Niepełnosprawnych w Redzie. A że to były jeszcze takie czasy, że nie każdy miał komórkę, Aneta nie ma ani Facebooka, ani Instagrama, więc tak ciężko było z kontaktem. A teraz mam jej numer telefonu i właśnie się spotykamy. A kontakt, słuchajcie, odnowiłyśmy dzięki akcji, na której e, zabierałam osoby z niepełnosprawnościami na planszówki. Właśnie wtedy Aneta do nas dołączyła i od tego czasu mamy kontakt i obie z tego powodu bardzo się cieszymy. Myślałam, że dzisiaj uda się, żebyście Anetę poznali, ale w sumie nie było jak, bo spotkałyśmy się już właśnie na sali, gdzie miało miejsce spotkanie, a potem jak rozmawiałyśmy u niej pod blokiem, to niestety droga pod jej blok i pod jej blokiem jest tak ciemna, że nie byłoby w stanie, żebyście cokolwiek zobaczyli. Ale umówiłyśmy się na początek grudnia, więc myślę, że wtedy bez problemu poznacie Anetę i jest to jedna z takich osób, która zawsze jakoś tak pozytywnie mnie nastawia i bardzo się cieszę, że właśnie mamy teraz kontakt, że wychodzimy razem na jakieś inicjatywy. Trochę żałuję, że dzisiaj na to spotkanie nie mogła pójść ze mną Ala, ale miała inne plany na wieczór, a wiem, że też by jej się to spotkanie spodobało, więc tutaj niestety ogromny smuteczek. Ja teraz uciekam publikować Wam film, bo muszę go wrzucić. Ciekawe, ile YouTube będzie go renderował. Mam nadzieję, że nie będzie to trwało długo. W sumie nie renderował, tylko przetwarzał i weryfikował. Dokładnie tak to się nazywa. Bo jak dzisiaj niestety jestem totalnie, jak widzicie, w rozbiegu i czasami ciężko mi ogarnąć najprostsze rzeczy. Piję herbatkę, kończę, uciekam i jeszcze pewnie przed spaniem gdzieś tam się do Was odezwę. Mamy bardzo ciekawy kadr, ponieważ stoicie na mojej toaletce, na której leżała paletka Hudy do oczu i właśnie stoicie na paletce Hudy, żeby było troszeczkę wyżej. Ale mam wrażenie, że ten kadr jest naprawdę fajny. Nie chciało mi się wkręcać już kamery do statywu, bo to zajmuje chwilę, a ja przyszłam się tylko tutaj z Wami pożegnać i podsumować tego vloga, więc możemy mieć trochę takie oryginalne kadry. Postaram się jak najwięcej właśnie z kadrami eksperymentować, żeby Was też nimi nie zanudzać. I nie patrzcie proszę, co się tutaj stało na mojej twarzy, ale zaczął mi się ścierać korektor, ważyć, a ja tak naprawdę skończę tylko ten klip, zmywam twarz i idę do łóżka, więc stwierdziłam, że wybaczcie, ale już naprawdę mi się nie chce tego poprawiać. Tym bardziej, że poprawka by mi zajęła dziesięć minut, a nagranie tego klipu dwie. Więc nie widzę największego sensu. Myślę, że chyba każda z nas ma tą sytuację, że dziś wieczorem już ten make-up nie wygląda tak super świeżo i ja też chcę wprowadzić w te vlogi taką normalność, wiecie, taką codzienność. Nie, że wszystko jest idealne, nie, że mam zawsze nieskazitelne włosy, zawsze nieskazitelny makijaż, tylko tak jak naprawdę w życiu wyglądamy, że jeżeli robimy make-up o ósmej rano, no to wiadomo, że o tej dwudziestej trzeciej, bo tak teraz jest chwilę po dwudziestej trzeciej, nie zawsze wygląda to super kwitnąco i świeżo. A jaki jest sens, żebym tylko do klipu wam wydawała, że mam cały dzień, wiecie, idealny make-up, skoro i tak za chwilkę go zmywam i idę spać.
Bo stwierdziłam, że jednak vloga zmontuję jutro rano. Co prawda trochę się boję o mój czas rano. I tutaj jest pewien paradoks, ponieważ nie wiem, czy się wyrobię. I teraz, żeby było śmieszniej, na jutro nie mam wcale dużo planów, bo muszę tylko umyć włosy, ogarnąć się, zrobić make-up, pójść ewentualnie z moją mamą do Lidla, jeżeli będzie się dobrze czuła, i dotrzeć na imprezę na godzinę dziewiętnastą. A nie mam naprawdę daleko na imprezę, więc teoretycznie powinnam mieć cały dzień do dyspozycji i powinnam ze wszystkim zdążyć. Ale nie wiem, jak wy macie, ale ja zauważyłam coś takiego, że jak mam dzień, w którym mam naładowane dużo rzeczy i tu wyjście takie, tu takie zadanie, tu takie, to zrobię naprawdę sporo i się wyrobię. A kiedy mam taki dzień leniwy, spokojny, niewiele się dzieje, mam dużo czasu, to później mam wrażenie, że to wszystko zajmuje mi trzy razy więcej i nigdy się nie wyrabiam, więc będę musiała się jakoś tak w miarę szybko ogarnąć. Ale mam nadzieję, że mi się to uda i nie będzie żadnego problemu z tym związanego, bo naprawdę bym tego nie chciała. W tym miejscu chyba będę już kończyć dzisiejszego vloga. To był taki typowy dzień, a to na paznokcie. A właśnie, w sumie wam jeszcze nie pokazałam paznokci. Jejku, ale ze mnie sierota. Zobaczcie, to są paznokcie i muszę wam powiedzieć, że jak wróciłam do domu, to tak się im przyjrzałam trochę bliżej i powiem wam tak, nie są najgorsze. A o tutaj wam tylko pokażę bez kciuka, ponieważ ten kciuk mój wygląda tragicznie. I z jednej strony one nie wyglądają tragicznie, one są ładne, ale z drugiej strony też nie ma szału. Tak bym powiedziała, trochę mech tym razem weszły. I mam termin na połowę grudnia i powiem wam szczerze, nie wiem, czy na niego pójdę, czy nie. Bo jak mam płacić właśnie dość dużą kwotę za takie paznokcie, które wyglądają tak sobie, to kurczę, nie wiem. Tym bardziej, że miałam dość długie paznokcie, chciałam je mieć dłuższe, poprosiłam tylko o wyrównanie do kciuków i fakt, kciuki miałam krótsze, ale nie takie krótkie i według mnie one są trochę za krótkie i być może ten mój efekt niezadowolenia jest spowodowany tym, że po prostu one są dla mnie trochę za krótkie. Nie lubię, kiedy mam takie krótkie paznokcie, nie wydaje mi się, żeby one wyglądały dobrze w moim przypadku i dlatego może jestem tak średnio zadowolona. Ten wzorek wyszedł fajnie, właśnie Candy Cane, o nie wiem, czy to zobaczycie, ale mimo wszystko jakoś tak, dlatego się, nie podobają mi się i dlatego chyba się nimi nawet tak nie chwaliłam. Wiadomo, że będą fajnie wyglądać do sukienki, tutaj oczywiście też mam niestety skaleczoną skórkę, bo te dwa palce przyszły swoje, ale kciuk najbardziej oberwał. Ja już nie przedłużam, bo to już by było wszystko w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że przypadł on Wam do gustu. Jeżeli chcecie mnie wesprzeć, to możecie to zrobić na dwa sposoby. Link do Patronite'a macie w opisie, natomiast koło przycisku subskrybuj możecie kliknąć przycisk wesprzyj. Są różne kwoty, różne progi, każdy myślę, że wybierze coś dla siebie, jeżeli tylko jest chętny. A wszystkim moim patronom oraz wspierającym bardzo, bardzo dziękuję za pomoc i za całe okazane wsparcie i pomoc w rozwoju tego kanału. Dziękuję też wszystkim, którzy oglądają moje filmy, którzy subskrybują, lajkują, komentują, udostępniają. Jesteście wielcy i naprawdę bardzo dziękuję, że Was tutaj mam na kanale.
W kolejnym filmie widzimy się już jutro. Trzymajcie się, cześć!